Wystawa Espresso są to zdjęcia z moich podróży. Powstały one, wywołane zostały metodą cyjanotypii. Jest to jakby cząstka moich fascynacji technikami szlachetnymi. Cyjanotypia ma to do siebie, że te zdjęcia mają koloru niebieskiego, błękitu pruskiego tak zwanego. Ja chcąc nadać im jakiś taki unikalny kolor, taką troszeczkę nostalgię czy połączenie z naturą, zdjęcia zatonowałam po prostu w mieszance, w której jakby bazą było espresso, ale znajdowała się też również w niej herbata czy kora dębu, żołędzie. Zdjęcia powstały poprzez nałożenie moich negatywów cyfrowych na uczuloną zwykłą kartkę papieru akwarelowego, wystawioną na słońce i tak naprawdę wywołaną w wodzie. Nie trzeba do tej techniki żadnych specjalistycznych sprzętów. Wystawa ta miała też na celu zachęcenie do pokazania zdjęć w jakiś inny sposób niż normalne wywołanie, do eksperymentowania z tymi zdjęciami. Z uwagi na to, że jest to technika eksperymentalna, każda odbitka jest jakby unikatowa, zawiera cząstkę mnie, bo jest przeze mnie wywołana. Myślę, że taki powrót do takich dawnych technik ma w sobie troszeczkę takiego czegoś magicznego, takiego pierwotnego. Zdjęcia powstały z moich podróży. Przedstawiają jakby drzewa, które mają przedziwne kształty, przestrzenie pełne ciszy, czy jakieś urokliwe klify. Z uwagi na to, że te miejsca właśnie mnie zachwycają, mają w sobie coś takiego wyjątkowego, w nich czuję takie oderwanie głowy, więc to jest taka moja podwójna podróż. Wtedy, kiedy tam jestem, kiedy w domu mogę wywołać te zdjęcia po raz kolejny. Także bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie do Galerii Przestrzenie, za to, że jestem wyróżniona, że mogę pokazać tutaj pracę, zwłaszcza w takim miejscu, gdzie wisiało wiele prac artystów, którzy są mi bliscy i których podziwiam. Jestem zaszczycona i bardzo wdzięczna za tą możliwość pokazania tutaj swojej pierwszej wystawy. Dziękuję bardzo.
Sylwia Prus jest laureatką wielu konkursów, również prestiżowych. Brała też udział w konkursach takich jak Teatr w obiektywie czy Portret prawdziwy.
A jej prace gościły na bardzo wielu zbiorowych wystawach, w tym również w Paryżu. Natomiast Espresso jest jej pierwszą indywidualną wystawą. Tym bardziej mnie cieszy, że zgodziła się zaprezentować swoje prace właśnie w naszej galerii, w Galerii Przestrzenie, na co namawiałam ją już od dosyć długiego czasu. Na tej wystawie zobaczą Państwo 17 prac wywołanych w technice cyjanotypii. Jest to pamiątka z podróży Sylwii po różnych zakątkach świata, więc nie jest to jakby jednolita wystawa, jeśli chodzi o miejsce. I Sylwia wywołała to wszystko w technice cyjanotypii, czyli mamy tą niebieską, piękną, intensywną barwę i występuje ona na kilku pracach. Natomiast większość prac była potem skąpana w kawie, która nadała malowniczy efekt. Prace wyglądają jak obrazy, jak stare obrazy. Mamy wrażenie, że cofnęliśmy się w czasie, jak akwarele z czasów wiktoriańskich. Także wspaniały efekt, przepiękna wystawa, którą koniecznie trzeba zobaczyć i zachęcam Państwa do zajrzenia do Galerii Przestrzenie.
Ta wystawa to jest cała kwintesencja Sylwii dla mnie. To jest taki fenomenalny spacer po prostu wśród pejzaży, w ogóle przeplatany taką spokojną tonacją barw. Z jednej strony jest to, tak jak mówię, dla mnie odczucie, tak jakbym sobie spacerowała wśród tych drzew, wśród tych wszystkich ukrytych miejsc, czy ulubionych miejsc nawet Sylwii, które nam pokazała. No ale z drugiej strony są też takie obrazy, które dają w sobie dają odczuć taki dreszczyk emocji. Takie są po prostu mroczne i można by było powiedzieć, że jest się taką Alicją wśród krainy czarów. Ja Sylwię znam już dosyć długo. Jest to jednocześnie bardzo skromna osoba, ale bardzo zdolna i no, cała ekspozycja tej wystawy to jest właśnie cała ona. To jest, widać, że włożyła w to bardzo dużo serca i no cóż mogę więcej powiedzieć. Chyba jak patrzy się na tą wystawę, to można zrozumieć, kim jest Sylwia i jaką ma pasję, jak jest zaangażowana w to, co robi.